Ale zimno. Nie wiem, ile jest stopni. O kurczaki. Trawa nam trochę tutaj chyba nie dolewa. I tam kolejna taka plama na trawniku. To musiało chyba słońce wypalić. Dobra, zaraz będę zupkę nastawiać, więc idę po jakieś warzywka. Janek się zbiera, bo oczywiście chce ze mną, więc marchewę dla niego zostawię. A ja biorę pietruchę, seler i porę. A tutaj jaka ładna fasolka. Dobra, to chwast. Tak, to jest chwast. Dobra, bierz marchewę i uciekamy, bo ja bez bluzy. O wow, ale ładna. Też na pewno dzisiaj przyjdziemy zbierać pomidorki.
No.
Bo mamy ich naprawdę sporo. To są te ogołocone, które zostały.
Mama. Mama, papryka gryzie.
Coś to powoli dojrzewają. Janek zainspirował się zbiorami w szklarni i będzie rysował paprykę, tak?
Trochę w tą stronę.
O, artysta mój.
Nie, w tą.
Sobie ustawiłeś. Dzisiaj gotujemy zupkę ogórkową. Ogórki już sobie starłam, a zawsze też wykorzystuję wodę po ogórkach i po prostu wlewam ją do zupy, żeby była bardziej taka ogórkowa, kwaśna.